Przyznam szczerze, że y, generalnie y, konferencję, którą miałam mówić do tego podręcznika, miało być w ogóle dużo później. I tą konferencję miała wam mówić siostra Oliwia, ale nie mogła dzisiaj być, więc Majka się mnie zapytała, czy powiem za siostrę Oliwię. Mówię, dobra, powiem. I ja mówię, a co za tydzień? Nieczystość. Mówię, oj. Oj. <laughs> No właśnie. Bo nam się często pojawia takie oj, nie? Że to jest taki temat tabu w ogóle. Najlepiej to, yy, no to właśnie to o tym nie mówić, a jak mówić, to półsłówkami albo naokoło, yy, a już na pewno nie wprost. Yy, temat tego tygodnia, czyli nieczystość, yy, łączy się dla mnie też z tym tematem, który rozważaliśmy tydzień wcześniej, a nie, nie mieliśmy do niego konferencji, więc będę się starała gdzieś to troszeczkę też połączyć. No właśnie z tematem chciwości. Yy, dlatego, że jak już pewnie wiecie, nie? Jak już jesteście po rozważaniach tego tygodnia, yy, no to właśnie to się ze sobą trochę wiąże, tak? I może w sposób nieoczywisty i w sposób nie jakiś taki od razu, który nam się nasuwa yy, od razu do głowy, ale tak jest. No bo z czym nam się kulturowo kojarzy nieczystość?
Pożądliwością.
Mhm. Z czym jeszcze? Jak myślimy o nieczystości w świetle prawa Kościoła, ze zdradą, tak, z czym jeszcze, nie?
Zdrady.
Śmiało.
Z egoizmem.
Mhm. Ktoś jeszcze coś powiedział? Tylko nie usłyszałam.
Z pragnieniem.
Z pragnieniem? Mhm.
Takim nieuporządkowanym.
Z takim nieuporządkowanym pragnieniem. Mhm. No właśnie, bo jak słyszymy o nieczystości, to zazwyczaj też nam się nasuwa jakby zakaz współżycia przed ślubem, nie? To jest gdzieś też taki element, ta sfera seksualna wysuwa się zazwyczaj tak do przodu, nie? Dlatego też to poniekąd staje się jakimś tematem tabu, bo to nie jest jakby łatwy temat, dlatego też, że jest tematem bardzo intymnym dla każdego z nas, nie? No ale właśnie, my się dzieliliśmy w, w grupce, nie wiem jak wy, że odkryciem tego tygodnia też było to w tym podręczniku, że ograniczając nieczystość tylko do sfery seksualnej, no to jest jakby bardzo takie powierzchowne spojrzenie na ten temat, nie? Że to nie tylko ta sfera się z tym wiąże, ale właśnie, że chodzi o coś, co jest głębiej. A tak naprawdę chodzi o moje i o twoje serce, nie? A jak chodzi o serce, to chodzi o miłość. Ktoś ma Pismo Święte, czy nie? Dobra. Wiola, a przeczytasz pierwszy fragment, e, pierwszy fragment, <laughs> Boże, Li, pierwszy list do Koryntian?
Okulary muszę.
Trochę was zanimuję. <laughs> Na pewno nie tak jak siostra Oliwia, ale... <laughs> Pierwszy list do Koryntian, rozdział szósty, werset dziewiętnasty.
Czyż nie wiecie, że ciało wasze jest przybytkiem Ducha Świętego, który w was jest, a którego macie od Boga, i że już nie należycie do samych siebie?
No właśnie. Zostałeś, zostałaś, ja też, <laughs> powołany przez Boga do życia z miłości i w miłości. Nie? I to jest fundament mojego i Twojego istnienia. Miłość, która jest możliwa między człowiekiem a Bogiem, między człowiekiem a drugim człowiekiem. To jest ten fundament, od którego wychodzimy i jeśli chodzi o nieczystość, o nasze serce, bo to z tym się stricte wiąże, no to nie da się tego oderwać od miłości, nie? No i serce też jakby nasze, ukształtowane mniej lub bardziej w trakcie formacji, którą też podejmujemy, narażone jest na różne pokusy. I pokusy były, są i będą. I to też nie jest tak, że jak my się formujemy, to my już jesteśmy wolni od tego i nas nic nie dotknie, jesteśmy otoczeni takim parasolem, nie? I nas pokusy na pewno nie dotkną, bo jesteśmy przyjaciółmi oblubieńca, formujemy się, y, jesteśmy w bliskiej relacji z Panem Bogiem, y, żyjemy słowem na co dzień, nie mamy świadomość tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi, no to już nic nas nie tknie, nie? No nie jest tak, bo każdy z nas jest wystawiony na pokusy i serce każdego z nas yy, jest wystawiane na pokusy zróżnicowane co do jakości, jakby intensywności tego, nie? Ale to nie jest tak, że my jesteśmy całkowicie od tego wolni. Bo żyjemy w świecie, <laughs> w ludzkim świecie, nie? I jakby nie jesteśmy w stanie tutaj, no właśnie, jakiegoś takiego w cudzysłowie magicznego parasolu sobie tutaj rozwinąć, że to nas na pewno nie dotknie. Dlatego pokusy bywają dla nas takie niebezpieczne. No właśnie przede wszystkim dlatego, że godzą w nasze serce i w miłość, która jest istotą naszego życia. Nie? I dlatego ten grzech nieczystości jest tak niebezpieczny, bo godzi w istotę miłości. Nie?
Nam się czasami zdarza, przynajmniej ja tak też ze swojego doświadczenia się podzielę, usprawiedliwiać sobie to, gdzieś tam sobie trochę spłycać, starać siebie trochę w tym jakoś, um, może nie to, że do końca wybielić, nie? Ale gdzieś tam zrobić sobie tą taką gwiazdeczkę, która jest <laughs> jakby takim tą niedomkniętą furtką, w którą mogę sobie gdzieś tam się wrócić, e, przysłonić trochę to, to, co się dzieje i tą rzeczywistość grzechu, po to, żeby siebie chronić, nie? Po to, żeby gdzieś tam sobie tego yy, nie utrudniać, że się tak wyrażę. A chrześcijanin jest człowiekiem wewnętrznego zmagania. I to jest niejako wpisane w naszą naturę chrześcijańską, w naszą, nasze bycie, w nasz styl życia chrześcijański. Ale zobaczcie, że te zmagania, które my podejmujemy w walce o czystość naszego serca, o czystość naszych intencji, o czystość naszych myśli, Pan Bóg wyprowadza z tego wielkie dzieła. I pewnie wielu z Was już ma takie doświadczenia, nie? Że wyzwania, które podejmowaliście właśnie w tej walce o czystość intencji, o czystość swoich myśli, czystość swoich słów, no właśnie o taką czystą postawę serca, że z tego rodziły się wielkie dzieła. Mimo że to nie, czasami nie były proste walki, że one wymagały trudu, wymagały naszego zaangażowania i nie były łatwe, no to właśnie z tego często rodziły się wielkie dzieła. Święta siostra Faustyna usłyszała od Jezusa: nie lękaj się ani walk duchowych, ani żadnych pokus. Wiedz, że przez mężną walkę oddajesz mi wielką chwałę, a sobie skarbisz zasługi. Pokusa daje sposobność do okazania mi wierności. Nie? Czyli to nie jest tak, że moje życie ma być bez pokus. <laughs> Chodzi o to, jaka jest moja postawa wobec tego. Jaka jest postawa mojego serca. To nie jest tak, że i w moim życiu nigdy jakby nie pojawi się pokusa tej nieczystości. No właśnie, jakiegoś takiego, to o czym mówiliśmy w tym tygodniu, czyli że ta nieczystość wiąże się z takim pragnieniem, no i to jest to słowo, którego mi na dzieleniu też zabrakło, <laughs> posiadania kogoś na własność, nie? Te przywłaszczenia sobie czegoś, co nie jest moje. Przywłaszczenia sobie tego, co, tego, co nie należy do mnie, przywłaszczenia sobie drugiego człowieka, a to się wiąże z ograniczeniem wolności też drugiego człowieka, nie? Jak ja sobie kogoś chcę przywłaszczyć.
I chodzi w tym, tak jak Jezus mówił do świętej siostry Faustyny, że to jest dla mnie i dla ciebie sposobność do tego, żeby okazywać Mu wierność. Nie? W tych wyborach i decyzjach, które ja będę podejmować wobec takiej pokusy. Wobec tego, na co będzie wystawiane moje serce. Bo właśnie oto miłość jest wyborem. Miłość jest decyzją. Jak ja się decyduję na miłość wobec Pana Boga, wobec drugiego człowieka, to to jest mój wybór. To nie jest tylko jakieś uczucie um, kojarzące nam się z motylkami w brzuchu i tak dalej, nie? To jest wybór. I to jest wybór bardzo konkretny. Wybór, który y, ma moc <laughs> jakby y, warunkować moje życie i moje postępowanie, jeśli ja się decyduję na to, że wybieram miłość. A jak wybieram miłość, to wybieram Pana Boga, bo On jest miłością. Grzechy nieczyste są wyborem właśnie tej pożądliwości, nie? Czyli z jednej strony mam wybór miłości, wybór Pana Boga, z której, z którą wiąże się też wolność moja, ale też drugiej osoby. No a grzechy nieczyste to jest ten wybór pożądliwości, tej, która się we mnie rodzi yy, i która prowadzi mnie właśnie do tego, że ja chcę sobie zawłaszczyć coś, co do mnie nie należy, albo kogoś, yy, no, do czego nie mam prawa, tak? Jakby przywłaszczyć sobie drugiej, drugiej osoby. Yy, To jest trochę tak jak kradzież, nie? Swoista kradzież właśnie w tej sferze miłości. Tej, która jest jedną z najważniejszych sfer naszego życia. No i to prowadzi do wypaczenia mojego obrazu miłości, nie? Jak tak do tego podchodzę. Dzieliłam się na, na grupce i podzielę się też z Wami takim świadectwem tego, że my gdzieś tam ze znajomymi, czy w pracy, czy, no, czy ogólnie z przyjaciółmi, no zdarza się, że żartujemy na różne tematy, zdarza się, że pojawią się jakieś żarty, sarkazmy właśnie z podtekstem seksualnym na przykład. No i ja do tej pory gdzieś tam miałam takie myślenie, że dobra, no jakby żart żartem, tak? Ja to powiedziałam, to przeszło, minęło. Dla mnie to nie miało znaczenia nawet. Być może, nie? Gdzieś tam się zaśmiałam. Tylko że jeden żart pociąga drugi żart. <laughs> I nagle z tego się rodzi w ogóle jakaś dyskusja, nie? I zaczynamy się obracać właśnie w takiej sferze tego żartu na temat tej seksualności, jakiegoś w ogóle nawet wypaczenia. I w tym tygodniu, w którym rozważaliśmy właśnie ten grzech, którym jest nieczystość, we mnie się pojawiło takie pytanie, które bardzo mocno we mnie zaczęło rezonować. Nawet, że to nie chodzi o to, o sam fakt żartu, nie? Tylko że to chodzi o to, co to robi w drugim człowieku, I jaki obraz miłości ja pokazuję? Że przecież to nie jest obraz miłości, w którym ja żyję, nie? Że jakieś głupie żarty z podtekstem to nie jest miłość, którą ja się kieruję w życiu i chcę się kierować w życiu. Tylko że ja mogę taki obraz nieść i taki zasiewać w innych. No i jeśli ktoś tego słucha, tak? <laughs> I może sobie tak pomyśleć. I ro- zrodziło się we mnie takie pytanie, no właśnie, świadkiem jakiej miłości ja chcę być? Jakiego serca? Że coś, co czasami nam się wydaje błahe i głupie, może siać w drugim człowieku wypaczony obraz miłości. I tu nie chodzi o to, żebyśmy teraz jakby sztywno i w ogóle, wiecie, formalnie do wszystkiego podchodzili, tak właśnie bez ludzkiego podejścia. No ale właśnie chodzi o takie zastanowienie się trochę nad tym, nie? Jaki obraz miłości niosę, bo Pan Bóg po coś dał nam przykazania. <laughs> I po co On nam je dał? O co w ogóle chodzi w przykazaniach? W przykazaniach nie chodzi też o sztywne wypełnianie prawa. Bo tak to bylibyśmy bezmyślnymi robotami, które jakby stosują się do litery prawa. Nic z tego nie, nie ma, nie? W przykazaniach chodzi o miłość i o naśladowanie Jezusa. To są te dwie istoty, dla których jakby zostały nam dane przykazania, nie? Chodzi o to, żebyśmy sobie zaczęli zadawać takie dwa fundamentalne pytania. Po co i dlaczego? Po co, y, jaki jest cel mojego działania, nie? Po co ja się na coś decyduję? Po co ja się właśnie decyduję na to, żeby nie żartować w taki sposób? Po co ja się decyduję na to, żeby nie karmić się treściami na przykład, yy, które wypaczają mi obraz miłości? Dlaczego ja się decyduję na to, że nie będę współżyć przed ślubem? No po co, nie? No tu nie chodzi tylko o to, że takie jest prawo. Jeśli ja zadam sobie pytanie o to, jaka jest moja motywacja do, do działania, yy, no to chodzi nam o to, że jak mówimy o przykazaniach, to chodzi nam o cel, a naszym celem jest świętość. I przykazania to jest droga, która mnie uświęca. Nie ma nic jakby nie większej <laughs> wartości w naszym życiu niż dążenie do tej świętości, nie? Do tego, co dopiero przed nami. I po to są nam dane przykazania, żebyśmy się na tej drodze uświęcali, ale nie na zasadzie właśnie yy, ja, yy, jak wiecie, większość z Was, bo chyba to już mówiłam wiele razy, formowałam się kiedyś w ruchu Światło Życie, nie? I to były moje początki w ogóle formacji w kościele, tak naprawdę. No nie licząc tam jakiejś scholki parafialnej, nie? I tak dalej, kół dziecięcych, różańcowych. Mm.
Ja pamiętam, jak my na każdej oazie mieliśmy spotkanie yy, z małżeństwami z domowego kościoła. Yy, no i te małżeństwa przyjeżdżały, no i jakby jak już byliśmy w tych grupach młodzieżowych, no to pojawiał się temat yy, związany z seksualnością, nie? To był taki temat też trochę tabu, ale, ale że oaza ma jakby uczyć i wychowywać, yy, no to mieliśmy takie spotkania. I to, co my żeśmy zawsze słyszeli, yy, pewnie już teraz tak nie jest, <laughs> ale no właśnie, że yy, nie można współżyć przed ślubem, bo nie. I jakie to jest w ogóle wytłumaczenie, już biorąc pod uwagę młodzież, nie? Żadne. To w ogóle nie trafia. Nikt nam wtedy nie powiedział właśnie, jaka jest istota tego i że tu chodzi o miłość. I że to jest droga, która ma nas prowadzić do świętości i do uświęcenia. Że to ma taką wartość, że to nie jest niebo, niebo, taki jest zakaz. Bo myślę, że yy, no wiemy też, jak działa zakaz, nie? Jaki nieraz rodzi bunt i opór, yy, ale że tu chodzi o coś, co jest dużo bardziej istotniejsze niż właśnie litera prawa, tylko że chodzi o miłość. I o to, że Pan Bóg chce, żebym ja na tej drodze uświęcania kroczyła tą drogą przykazań właśnie po to, że dla mnie największą wartość będzie ta świętość, do której chcę, chcę dążyć i którą chcę, chcę kroczyć, nie? Ćwiczenie serca w czystości prowadzi do świętości. Stawanie właśnie w takiej refleksji, nie? Czy zawsze to, co jest dla mnie przyjemne, co jest moją pożądliwością, czy to mi służy? Święty Paweł powiedział, wszystko mi wolno, ale no
No niedobre.
Nie wszystko przynosi korzyść.
właśnie, korzyść, no właśnie, nie? I my, jako chrześcijanie, jesteśmy wezwani do takiego nieustannego pielęgnowania serca. Takiego dbania o serce jak o ogród, w którym mogą wyrosnąć piękne kwiaty, ale też, no właśnie, takiego porządkowania tego, czy tam nie zaczyna się plenić jakiś chwast. Coś, co zaczyna powoli to serce, ten ogród mojego serca jakoś yy, właśnie zawład... Za...
Zawładnąć.
Tak, właśnie, <laughs> zawładnąć tą przestrzenią w moim sercu. Potrzeba nam do tego modlitwy, takiej właśnie skutecznej, ale potrzeba nam też takich prac porządkowych w tym ogrodzie, nie? Spowiedzi, sakramentów, no i posłuszeństwa temu, który jest po prostu ogrodnikiem tego serca, czyli Panu Bogu, posłuszeństwu tym postanowieniom, tym wyzwaniom, które ja podejmuję, które pomagają mi zwalczyć No właśnie, to, co jest w moim sercu nieczyste, co się wiąże z pożądliwością, z taką, tak jak Edytka powiedziała, z tym takim egoizmem prowadzącym mnie do takiego zawładnięcia, że moje to jest na pierwszym miejscu, moje przyjemności i jakby i tu mam klapki na oczach i koniec, nie? I tu jest mój cel. Ma być przyjemnie? Ma być spełnione pragnienie, koniec. Nie? A czasami to jest rezygnacja z tego, co, co przyjemne. Czasami to jest, yy, no właśnie, jakby spojrzenie trochę z, z innej perspektywy, że nie wszystko mi się należy. Że nie wszystko jest dla mnie i że nie wszystko, co mogę, jest dla mnie pożyteczne i że nie wszystko będzie to moje serce uświęcać i prowadzić, yy, no właśnie, do takiego czyszcze-, do takiego yy, oczyszczenia, ale też do takiej yy, formacji w tej, w tej drodze do świętości. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Jakie to, jak, zobaczcie, jaka to jest radość, jaka, jakie to jest szczęście. No właśnie, mieć to czyste serce i formować się w, w tym, w tej drodze do czystości. No właśnie, gdy myślimy o grzechu nieczystości, tak, no to na pierwszy plan wysuwa nam się sprawa seksualności. No ale to tak jak powiedzieliśmy, że to by było takim naprawdę dużym uproszczeniem, gdybyśmy się tylko na tym skupiali. A to chodzi, grzech nieczystości, taki odcień braku miłości, nie? Że to jest taki element tego braku miłości, że to godzi w moją miłość do drugiego człowieka, że to godzi w moją miłość do Pana Boga, w relację z Nim, w to, w jakiej jestem relacji, relacji z Nim. Nasze serce może być i często jest nieczyste. I yy, myślę, że jak yy, zaczynamy wchodzić w takie myślenie, że jeśli w sferze seksualnej jesteśmy uporządkowani, to już oznacza, że jakby grzech nieczystości mnie nie dotyka, to też jest bardzo złudne. Bo nasz styl życia często prowadzi do tego, że my zapominamy o miłości o Panu Bogu, że no właśnie, że ta nieczystość wiąże się, nieczystość serca w pewnym sensie wiąże się z taką krótkowzrocznością. Nie? Że skupiam się tylko na tym, co jest bezpośrednio przede mną. Na tym, co jakby ma zaspokoić to, czego potrzebuję, Czasami nie chcemy, nie potrafimy no, dostrzec tego, ku czemu kroczymy, ku komu kroczymy. Nie? Że ta nieczystość to jest też, też takie właśnie ta krótkowzroczność y, ograniczona tylko do tego, że jakby ja skupiam się na sobie, na swoich potrzebach i koniec. No jak się skupiam na sobie, to gdzie tam jest miejsce na miłość? Do Boga, do drugiego człowieka? I nasze spojrzenie wtedy staje się nieczyste, bo jakby jest przepojone tym, yy, no aby zadbać o to, co jest tu natychmiast, nie? O takie sprawy natychmiastowe. Aby nasycić się tym, co jest wygodne, przyjemne, dla mnie komfortowe. Bez tej perspektywy, yy, no właśnie tego, co przede mną, nie? My jesteśmy akurat też na takim etapie, że ten podręcznik przypada nam, nam na czas Wielkiego Postu, nie? Takiego, no właśnie, yy, czas Wielkiego Postu jest też okazją do tego, aby przypomnieć sobie o tej wielkiej perspektywie, nie? Tego, co, yy, co przed nami i tego, do czego jesteśmy powołani, po to, żeby się nie koncentrować na takim tym tylko codziennym wędrowaniu, yy, ale spojrzeć na to, yy, co przed nami, na tą perspektywę, która warta jest rezygnowania z przyjemności, rezygnowania z pożądliwości, yy, ćwiczenia się właśnie w takiej uważności serca na to, jakie pragnienia w moim sercu się pojawiają, skąd one się biorą, no i co ja robię wobec tych pragnień, jaka jest moja odpowiedź na te pragnienia, które się pojawiają. Nieczyste serce, nieczysty wzrok, nieczyste myśli, yy, nieczyste działania to jest wszystko to, yy, co robię, żeby nacieszyć się tym, co jest teraz, nie? Że chcę właśnie posiąść drugiego człowieka, ograniczyć go, zawładnąć nim, światem jakby materialnym. Yy, A przecież drugi człowiek jest człowiekiem wolnym, tak samo jak ja, nie? Więc jak zaczynam jakby iść w tą stronę nieczystości, no to odbieram drugiej osobie wolność. Czystość naszych y, intencji i czysta miłość w stosunku do Pana Boga, y, no to jest to wezwanie na czas Wielkiego Postu, takiego oczyszczenia naszego serca, zrobienia właśnie tych porządków, y, weryfikacji moich motywacji, ale weryfikacji moich pragnień y, i konfrontacji też trochę z tym, jak ja wobec tych pragnień postępuję, nie? Co jest na pierwszym miejscu? Czy na pierwszym miejscu jest pragnienie, jakby dążenie do tego, żeby je zaspokoić bez refleksji nad tym, jak to wpływa na mnie, na moją relację z Panem Bogiem, na moją relację z drugim człowiekiem.
No właśnie, czy, czy tam się pojawia taka refleksja nad tym, czy to mi służy? Wszystko mi wolno, ale czy to mi służy? Czy to uświęca moje serce na tej drodze, której kroczymy? Czystość serca to autentyczne pragnienie Boga, wolne od egoizmu i, praw- i fałszu. Czystość serca to autentyczne pragnienie Boga, wolne od egoizmu i fałszu. Czyli bez tych zakrzywionych obrazów, które czasami niesiemy. Bez wypaczonego obrazu miłości. Ale tej miłości, którą On nam daje, która jest prawdziwa, która jest zdolna do ofiary też, nie? Bo On nam dał wzór takiej miłości, która jest jak żadna inna zdolna do ofiary i to tej największej ofiary, jaką jest ofiara z życia. Może faktycznie ten czas Wielkiego Postu będzie dla mnie, dla Ciebie taką refleksją nad tym, czym się karmi moje serce i jakie z tego wypływają działania, myśli, słowa i do czego to mnie prowadzi i do czego to też prowadzi drugiego człowieka. Świadkiem jakiej miłości jestem. Jakim świadkiem jest moje serce. W Wielkim Poście, ale i nie tylko, nie? Ale może ten czas refleksji, który przeżywamy, jest dobrym czasem do tego, żeby sobie takie pytanie postawić i nad tym się trochę zatrzymać. Amen.